Cześć, dzień dobry się bardzo z Państwem. Witam się ja po tych kilku chwilach kopania. E, za mną, jak widzicie, cała hałda wysypanego materiału. Obok już przesiany. Za mną bardzo zacna dziurka. Przypominam, że ja używam Shark Attacku, łopaty, w związku z czym jest no już taka dosyć pokaźna. Tutaj obok, ponieważ mamy dzisiaj też dzień testowy, oczywiście zaworki Hendersona, czy pompa Hendersona, inaczej. Wersja krótka, wersja długa. I będziemy je tak samo testować dodatkowo jeszcze. Oczywiście robimy stare, dobre przerzucanie materiału na highbankerze. No i oczywiście, żeby mi nikt nie powiedział, jest to zerówka. No to zapraszam.
Czerwono od granatów. Pozwolę sobie was zabrać. Nie wiem, czy to widzicie, ale tu jest normalnie czerwono od granatów. No i zobaczymy, co nam to pokaże na gumie. Jakąś miskę nawet ubrudzoną. Cholera wie, co to jest.
Żeby mi nikt nie zarzucił, że coś tu jest podkładanego. Proszę bardzo. Tak nawiasem, jaśnie pan, który oskarżał wszystkich o podkładanie znajd i kupowanie i którego podsumowaliśmy na jednym z filmów. Coś tak za nie mówił, no ale zapraszam go serdecznie na zawody międzynarodowe. Będzie miał tam dużo ludzi do przepraszania. No, a my wracamy w temat. Bardzo fajnie jest sobie spłukać od razu do zera. Dzięki czemu nam się nalało wody. Woda, lód. Ale mnie tu komary atakują. Już się dziady obudziły. Za mną, jak słyszycie, nie wiem, czy słyszycie bardziej wodospad, bo jest tutaj w okolicy taka kaskada. Czy słyszycie Piotra, który tam walczy na sicie? Piotr, jego pierwszy wyjazd. Pierwsze złociny przed chwilą sobie wyciągnął sam, bez niczyjej pomocy. Jak to, Piotruś, stwierdziłeś? To jest jego pierwszy raz, <laughs> więc wszystko cię podnieca.
Co? Tak jest.
Dobra, idziemy płukać. Tutaj nie masz nic na miejsce, mam nadzieję.
Yy, nie, w tej srebrnej mam yy, ten koncentrat.
No.
No to i widok na miskę. Tak wygląda ilość granatowego pyłu, jaka tutaj jest. No na misce jest bordowo-czerwono-czarno. I to mnie bardzo cieszy. Ten czarny kolor mnie cieszy, ponieważ jest świetnym odniesieniem do tego, gdzie jest zrzucany przez wodę ciężki materiał, ciężkie frakcje. Natomiast ponieważ niestety uszkodził mi się statyw, to płuczę to jedną ręką, drugą trzymając telefon. Ale mam nadzieję, że jest, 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 proszę Państwa, jest. Dokładnie tutaj. Dokładnie o tutaj. I mamy pierwszy płatek złota.
Czyli jeszcze nam zostaje to... Widzicie, jak on się zachowuje? Pomimo tego, że ja płuczę tą miską, oddalę sobie. Jeszcze sobie oddalę. Pomimo tego, że ja tą miską naprawdę dobrze płuczę, to cały czas, kurde, coś mnie tu... Przepraszam, w ucho mnie coś gryzło. Muszę normalnie się zacząć oganiać od tych natrętów. O, jest i druga. Widzicie tutaj? Okej. Tutaj. O, proszę bardzo, jest i trzecia. O, obok jest i czwarta. O, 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 tutaj. Przepraszam, to było niechcąco. Strasznie ciężko jedną ręką robić jedno, drugą drugie. Ale już widzę cztery złociny. Jest. Są i kolejne, pojawiają się. Bardzo malutkie, ale są. Okej. Spójrzcie tylko. Tu. Tu. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie tak prosto jest złoto z tej miski ruszyć tak nawiasem. Ale zaraz zobaczycie. O, tu już widzę następnego. Dobra. No. Proszę uprzejmie. Piotr! Chcesz zobaczyć? Proszę bardzo. I tutaj, właśnie tutaj będziemy szukać ostrości. Okej. Tadam. Mamy nasze złotko. Dobra, mam na podpięciu to, że z tyłu ustawił się kolega Piotr, wykorzystując jedną pompkę wody zasilamy zarówno przesiewacz, jak i, jak i płucznię. Wiecie co, fajnie się tak robi we dwóch, tym bardziej, że głównie złociny się osadzają z przodu. Co do tego, jak nam dzisiaj idzie, widzieliście sami. Złota tutaj jest bardzo dużo, natomiast jest to złoto bardzo drobniutkie. Jest to złoto polodowcowe przede wszystkim. Cechuje się swoją barwą.
O, właśnie trzydziestka jedzie. A dodatkowo, co jeszcze ją cechuje? Cechuje tutaj to złoto gabaryty. Jest niesamowicie drobne, bardzo malutkie. A tak nawiasem w międzyczasie, ponieważ kopiemy w środku miejscowości, e, zajrzało do nas dwóch miejscowych, serdecznie pozdrawiam. E, ludzie bardzo fajnie reagują, kiedy mówicie im po prostu, kopiecie za złotem, albo szukacie minerałów i pokazujecie im jakiś maleńki minerał. I to jest taka moja też mała prośba, żeby oprócz sprzątania, które oczywiście zobaczycie na końcu, e, żebyście zawsze, jeżeli ktoś miejscowy do was podchodzi i pyta się, co robicie, nie opowiadajcie proszę, że tam o, wielkie ilości złota. Nie, nie ma sensu. Natomiast jeżeli pokażecie maleńki, drobniutki minerał, maleńką, maleńką złocinkę, e, wie pan co, na cztery takie złocinki trzeba wykopać cztery godziny jamę. I uwierzcie mi, taka osoba odwróci się napięcie, pójdzie, da wam święty spokój, wy macie święty spokój. E, taka osoba nie jest za-, zainteresowana, nie wezwie wam straży e, łowieckiej czy czegokolwiek. Będziecie mieli po prostu święty spokój. Pamiętajcie, zawsze z uśmiechem do ludzi. A my co? My będziemy pomału płukać nasze dwie gumy, ponieważ nasza dziurka w tym momencie wygląda już tak. Do łopatki mogę wam pokazać tak. Tak więc zobaczymy, co tym razem pojawi się nam na gumie.